Dzień doberek moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku w piękny, słoneczny dzień. Naprawdę dziś jest mega słonecznie, aż tu y, na górze y, pięknie promienie słońca schodziły z Patrycji pokoju tak po schodach. No więc naprawdę dzień zapowiada się pięknie i ja się już całkiem dobrze czuję. Jutro mam zdjęcie szwów, nie mogę się doczekać, kiedy będę miała już to z głowy. E, zastrzyki już wszystkie wybrałam, antybiotyk już cały wybrałam. E, zostały mi tylko takie mm, lekarstwa na funkcjonowanie jelit, na poprawę e, tu e, wszystkiego, trawienia i w ogóle, a więc to muszę dokończyć. No i witam się z Wami w kolejnym odcinku, ferie, i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Oczywiście rozpoczynamy dzień od paczki. Przyszła mi taka wielka paczka. Sobcio wyszedł, bo przyjechał kurier. No i przytarchał tu taką wielką pakę. No i co? To jest fotel. Fotel do mojej toaletki, do nowego domu. Wielki. Miałam ochotę z tego sklepu zamówić jeszcze fotel do Nikoli pokoju, bo ona będzie miała dużo miejsca przed łóżkiem sypialnianym i postanowiłam, że kupię jej taki fotel, taki wypoczynkowy, na którym będzie mogła się położyć, pooglądać telewizję, pograć sobie, czy cokolwiek, wiecie o co chodzi. Jak to u nastolatki w pokoju. No i dobrze, że tego drugiego fotela nie zamówiłam, bo byśmy mieli tu zagracaną całą chałupę. A więc przyszedł fotel, no i chciałabym, żeby mój mąż mi tutaj pomógł i otworzył, żebym zajrzała chociaż do środka, jak on wygląda. Materiał.
A potem będziemy pakować to spokojnie.
Ale chociaż tak uczknij mi, żebym zobaczyła kolor. No biały miał być, biały, ale... Tak?
No gdyby się nie kurzyło w, tam w domu, to można by było przywozić te rzeczy.
No już niebawem, niebawem. Właśnie, właśnie tak bym chciała. Ale zamawiać też tam to też jest kłopot, nie? Bo to jechać, jechać.
Ale to nie chodzi o to, bo można wtedy otwierać to i z tych kartonów i wtedy dużo mniej miejsca zajmuje.
Wiem, wiem. No już niebawem. No mega jestem ciekawa tego fotela. Mam nadzieję, że nie jest za wielki. Ale też chciałam, żeby był duży, żeby był obszerny, żeby... O, będzie duży. O, to jest siedzisko.
Jezus, coś ty zrobiła.
Ale jaki będzie piękny misiek. Jezu, ale będzie pięknie wyglądał. Chciałam duży.
Ta, udajesz tylko, że pięknie będzie, bo się boisz, że zrobię
Nie, <laughs> chciałam duży. Chciałeś też fotel do sypialni, to będzie dwa w jednym.
twarda dera jakaś.
No co ty?
O Jezu. Ale piękny. Bałam się go jak pierun, ale jest piękny, ale nie myślałam, że będzie aż tak wielki.
Tam ma schowek?
Nie, nie ma schowka. To jest y, siedzisko, ten, podstawka, bo on nie ma nóg, też z takiego materiału. No i on jest skręcony, że nie musisz go przesuwać. Więc przez to, że będzie ciężki, na pewno to nie będzie to kłopotu, bo będę się tak obracać na nim, nie? No, powiem Ci, że piękny. Piękny, naprawdę piękny, piękny materiał. No i z takiego materiału już chyba y, będziemy szukać łóżka, nie? Zmiana otoczenia, ferie. Przyjechaliśmy na spacerek do parku. No powiem Wam, że bardzo ładny i przyjemny dzień, naprawdę. Dobrze mi taki spacerek zrobi, ale okolica mega, mega fajnie, mega cieplutko, przyjemnie, naprawdę polecam w dniu dzisiejszym spacer. <laughs> Przyjechaliśmy do McDonalda, bo wszyscy zmarznięci na coś do jedzenia. No i oczywiście każdy coś je. Każdy, każdy. No Kundzia co?
Patrzę.
O herbatce. Tylko o herbatce. I patrzę. I wącham. Zakończenie feryjnego spaceru w Action. <laughs> W Action, w Action. Co grzebiecie?
Wiem, ale z niego właśnie robią torebki.
Włóczkę tu wybierają. Czarna?
Nie, tylko pokazuję jej.
Rodzaj.
Taki mam e, błękitny w domu.
A zobaczcie te zestawy takie kolorowych.
Na, na nic zrobiłam.
Takich chyba też puszystych te. Sporo już takich akcentów wiosennych jest w Action, a więc można naprawdę przyjeżdżać i na Wielkanoc rzeczy kupować. Po spacerku i po McDonaldzie byłyśmy z dziewczynami w Actionie. I powiem Wam, że no nic ciekawego nie znalazłam. Zastanawiałam się nad jednym dywanem, ale w końcu go ostatecznie nie wzięłam. Ale wzięłam dwa takie pojemniki wąskie, a dosyć głębokie do lodówki, bo tak ostatnio widziałam u jakiejś dziewczyny na YouTubie właśnie, że ona tak sobie segreguje i gdzieś tam na górę, jak wkłada rzeczy, to mm, wiecie, Wyciąga cały pojemnik i ma dostęp do tego wszystkiego. I ja sobie tak wymyśliłam, że na przykład w tym będę trzymała wędliny tak poukładane, bo ja kupuję często w paczkach wędliny, na przykład taką suchą krakowską, czy parówki i można tak sobie powkładać. To jest fajne. A drugie na przykład na sery. Na ser żółty zwykły, taki w plasterkach, na sery te takie tostowe, topione. A więc to będzie taki zestaw w lodówce, będę wyjmowała i wszystko będzie w jednym miejscu, bo na chwilę obecną to tak, jedna osoba na jednej półce położy taki ser, tu taki, to ktoś otworzy kolejny i to jest kłopot. A tak to będą zawsze w jednym pojemniku, tak jak powiedziałam, takie wąskie, a dosyć głębokie. O, i będą sobie w lodówce, mm, będą sobie po prostu w lodówce. A tu kupiłam zestaw takich czterech pojemników w kolorze beżowym z silikonowymi mm, pokrywkami i ja już te pojemniki mam, tylko w innych rozmiarach yy, i są super. Super się yy, użytkuje je i w zmywarce, yy, i w mikrofalówce. Nic się z nimi nie dzieje, nie odkształcają się, nie rysują. Naprawdę są mega, yy, dlatego kupiłam sobie ten zestaw. Fajnie, zostanie Wam jakaś resztka jedzenia, schować sobie nawet do lodówki, czy do pracy wziąć. A więc są cztery pojemniki w czterech rozmiarach. Bardzo mi się podobają. No i kolor beżowy oczywiście w mojej kuchni, jeśli chodzi o dodatki, to to będzie kolor chyba przewodni. No i tu Nikola sobie złapała taki organizer na biurko boho, też do nowego domu. A więc położę to zaraz przy schodach i niech czeka. Tu gotuję ryż, bo zostało mi trochę rosołu, przerobiłam go na pomidorową. Ja jeść nie mogę, ale u Nikoli jest kuzynka, dlatego dziewczyny sobie później zjedzą tą pomidorową. Wiecie, są po McDonaldzie, jedły około piętnastej, no to akurat tak, taki późno obiado, kolacja, będzie zupa, a potem coś wymyślimy już tak na kolację, jakieś tosty, no bo to jak są dzieciaki, wygłupiają się, no to potrzebują jedzenia dużo. A po prostu u nas to jest taki pierdzielnik przy schodach. Tam te ozdoby świąteczne, co pościągałam, poprzychodziły rzeczy z temu. Tu przyszła dziś ta moja paczka z tym fotelem. Jeszcze do mojego męża przyszła kolejna paczka z ramkami.
I tu jeszcze Wam pokażę, zamówiłam sobie takie pojemniczki na Allegro. To są trzy pojemniki do mrożenia. I zamówiłam sobie, żeby były tej samej wielkości. Możemy sobie to podpisać. Ja będę je używała do mrożenia natki, do mrożenia koperku i szczypiorku, bo ja bardzo lubię mieć zawsze mrożony, ponieważ nie zawsze w sezonie zimowym możecie mieć. Zresztą w letnim tak samo, nie zawsze ten szczypiorek mam. A to są już do nowego domu takie pojemniczki, też idą na górę do schowania, a więc pierdzielniczek tutaj mamy niezły. A tu jeszcze moje homonto, to co przyszło z temu. <laughs> Jeszcze sobcia czapki. <laughs> Zestaw czapek zamówił do paczek dla Was, a więc pieprznik niesamowity. <laughs> Choinka oczywiście dalej nie rozebrana. Nie wiem, kiedy ją rozbiorę, powiem Wam. Nie czuję się po prostu na siłach, żeby wyciągać gdzieś tam ręce wysoko i ją rozbierać. Poczekam, poczekam, naprawdę. Jak poczekam tydzień, nic się wielkiego nie stanie. Może pod koniec ferii sobie ją rozbierzemy. No muszę czuć wenę, no muszę czuć wenę. Nie czuję na razie tej weny, żeby się nie wiadomo jak nadwyrężać. Powiem Wam, że dziś pojechałyśmy na ten spacer do tego parku. Chodziłyśmy godzinę, bo miałam bilecik z parkometru, a więc wiem, ile czasu nas nie było. Chodziłyśmy godzinę, naprawdę było cudnie, przyjemnie, słoneczko świeciło, ale zimno, ale fajnie, naprawdę. Ale powiem Wam, że czułam, że to dla mojego organizmu jest dużo, bo pojechałyśmy tam, później w tym McDonaldzie siedziałyśmy z godzinę, później do tego Actiona, no i ja się czuję już wyczerpana. Naprawdę, naprawdę jestem nie tym człowiekiem, co byłam przed operacją. Czuję się bardziej wycieńczona i po takim długim spacerze jednak ten brzuch czuję, że potrzebuje odpocząć. No hello, hello, w kolejnym dniu. Kundzia właśnie podjechała pod szpital. Idę zdejmować szwy i powiem Wam, że się trochę stresuję. Szwy miałam ściągane raz w życiu po cesarce. No i cholera nie pamiętam, jak to jest tak naprawdę mieć te szwy ściągane. Nie pamiętam, czy to bolało, czy nie bolało. A więc tak.
Tak, troszkę się stresuję, mm, ale mam nadzieję, że pójdzie szybko, że pójdzie bezboleśnie i że będzie git. Tak, tak Kundzia liczy. Tak Kundzia liczy. Patrzę, bo tu pan cofa, żeby we mnie nie walnął. Miejsc parkingowych po prostu nie ma. Ja nie wiem, jak to jest, ale naprawdę nie ma jak zaparkować, powiem wam. No, puściłam sobie trochę do przodu, żeby potem móc spokojnie tu, wiecie, wyjechać, cofnąć troszeczkę. No. A więc tak, lecę, odezwę się już po zdjęciu szwów. Mam nadzieję, że będzie prima sort, szybciutko yy, i elegancko. Więc do zobaczenia. No i już jestem po. Nie bolało, trochę nieprzyjemne, ale nie bolało. Mam z głowy. Mam nadzieję, że tym akcentem kończymy temat mojej operacji. No, więc mega się cieszę. Wyszłam z Lucillą na wieczorne sikanko. Powiem wam, że zimno. Niby nie jest źle, ale zimno. I zobaczcie, jakie my mamy tutaj lodowisko. Masakra. Można normalnie zęby wybić. Można normalnie zęby wybić. No, dziś Kundzia ugotowała krupnik. Taki e, mocno warzywny, pościerane warzywka, na skrzydle z indyka. No i jadłam. No i wyobraźcie sobie, że jadłam. Nic mi nie jest, jest wszystko w porządku, więc super. Siedzę tak pod kocykiem, bo składam właśnie dla Was filmik. I co chciałam powiedzieć? Tak, dziś mija dwa tygodnie od operacji. Kończę już temat operacji, bo niektórych tu męczy. Widziałam taki komentarz, że się użalam nad sobą, inni mają gorzej. Jasne, że tak. Jasne, że tak. I ja w filmiku, kiedy nagrałam, że się dowiedziałam, że mam chory wyrostek i do wycięcia, to powiedziałam, że ja się cieszę, że to był wyrostek. Ja to powiedziałam. Oczywiście, że ludzie mają tragedie życiowe i moja pierdaluta to jest nic. Ale ja nie nagrywam vlogów z życia innych, kochani, tylko z życia swojego. A więc to jest część mojego życia, dlatego o tym mówię i to nagrywam. A więc to taki mój krótki update. Ale co chciałam powiedzieć? Mija dwa tygodnie, no i Kundzia zjadła e, krupnik.
Tak, ugotowałam krupnik. Mm, przepyszny był. E, powiem Wam, że zjadłam całą miseczkę. Troszkę dla mnie za dużo, bo ja miałam jeść mniejsze porcje i tak przez te dwa tygodnie jadłam, a troszkę się e, połakomiłam i zjadłam taką pełną miseczkę. No i troszkę to było dla mnie za dużo. E, ale poza tym wszystko ok, a więc już zupy takie normalnie przyprawione e, mogę powolutku jeść. Oczywiście jeszcze mm, przetrwam ten jeden tydzień, żeby, wiecie, nie jeść takich e, ze śmietaną typu żurek czy, czy takich tam, ale normalnie już powolutku będę jadła takie niezabielane, mm, typu rosół, typu e, zacierkowa. Ja taką zacierkową e, warzywną gotuję, więc w przyszłym tygodniu będzie zacierkowa u nas. Na razie jeszcze przetrwamy na takich, bo już tak mi brakowało zupy, normalnej zupy, a nie jakiegoś tam, wiecie, bławego rosołu na tam, na niczym tak naprawdę. No, wczoraj nawet robiłam spaghetti. Wyobrażacie sobie? Tylko że na indyku e, i też trochę zjadłam. Też mi nic nie było. A więc powolutku wracam do takich, wiecie, e, drobnymi kroczkami do normalnej diety. Normalne, że tego schabowego nie zjem jeszcze długo, ale no już inne rzeczy, takie pieczone w piekarniku, będę powolutku jadła. No, więc to takie moje, e, wiecie, taki mój opis odnośnie mojej diety i po jakim czasie można. I jeszcze jedno, i to, że ja zaczęłam jeść w miarę normalnie, bo tak to można nazwać, to nie tak, że ja sama sobie podjęłam taką decyzję. Ja wczoraj przy zdejmowaniu szwów miałam również wizytę lekarską, czyli pani doktor mnie zbadała, no może nie zbadała, obejrzała i ze mną porozmawiała, jak się czuję, bla, bla, bla. I ja się wprost zapytałam, czy ja mogę i co mogę. I ona powiedziała, że tak naprawdę po tej operacji laparoskopowej to, to ja mogę. Mogę. No wiecie, no nie pytałam się o tego schabowego, ale sama jestem dosyć rozsądna i tych takich smażonych rzeczy nie będę jeszcze tak do miesiąca jadła. Tak, wiecie, dam trochę odpocząć temu organizmowi, niech się zregeneruje, ale już takie pieczone jakieś mięso w piekarniku to już za, zacznę jeść. Już naprawdę dziś zrobiliśmy zakupy, to już tak właśnie Że jakiegoś pieczonego kurczaka można w piekarniku, w rękawie zrobić, żeby, wiecie, on taki był ten, no. No więc taką podjęłam decyzję i powolutku wracam do normalności. Nie wiem, czy widać, ale Sobcio się pozbył tego pudła z tym moim fotelem do toaletki. Tu została poduszka do wyniesienia na górę, tylko muszę zdjąć poszewkę, bo kuzynka od Nikoli wyjechała. No i muszę poszewkę zdjąć do prania, a poducha idzie na górę do Patrycji pokoju, bo to z jej pokoju brałam. No, no i może trochę się tu porządku zrobi. Powiem Wam, że ja jestem pedantką, bym powiedziała trochę czasem i kiedyś bardzo by mi to przeszkadzało, ale naprawdę z wiekiem zaczynam podchodzić do różnych rzeczy trochę inaczej i nie daję się zwariować. Naprawdę. Tu mam porządek. Na kanapie jest porządek, na stoliku jest porządek, w kuchni jest w miarę porządek. Nie przesadzajmy. Jestem po operacji, powinnam pół na pół wypoczywać. Prania zaległego nie mam. Yy, gary w zmywarce. Wszystko jest uporządkowane. Obiad dwudaniowy ugotowany, bo z wczoraj mam jeszcze trochę spaghetti, yy, zupa ugotowana. Wszystko jest w porządku, ale też nie będę cały dzień od rana do wieczora sprzątała, robiła, no nie będę po schodach wnosiła tych różnych ozdób. Niech to sobie postoi. Będzie trzeba, niech stoi i trzy tygodnie. Naprawdę, kiedyś bym nie wytrzymała, żeby to tak stało. Teraz odpuszczam, naprawdę wiele rzeczy odpuszczam i mówię, wydaje mi się, że to się e, dzieje z wiekiem, bo e, kiedyś to ja po prostu stawałam na rzęsach, żeby wszystko było na czas zrobione, żeby to było wyśmigane, czyściutko, pięknie i w ogóle. A teraz mam to w tyłku po prostu, naprawdę. Bo w sumie to najbardziej w tym domu zależało mi zawsze na porządku. E, wszyscy, o, gdzie ty widzisz ten brud? No to jak nikt nie widzi, to ja też zaczynam nie widzieć, <laughs> naprawdę. Zaczynam nie widzieć tak jak cała reszta rodziny. Nie, ale tak serio. To podejrzewam, że w każdym domu tak jest, że dzieci i mąż tak nie widzą mm, dookoła bajzlu jak kobieta. No i, i przestaję widzieć, naprawdę. Teraz mam czas takiej rekonwalescencji e, i też nie będę przeginała. Funkcjonuję normalnie, jeżdżę na zakupy, gotuję, sprzątam, ale nie będę robiła rzeczy ponad swoje siły. A więc kochani, żegnam się już z Wami. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Serdecznie zapraszam do oglądania moich kolejnych odcinków. Na budowie zaraz będzie się coraz więcej działo. E, idzie wiosna, taki pozytywny czas. O Jezu, tu kunolic już się dobija. E, chcę iść na wieczorne siusiu. A więc buziaki, do następnego. Pa!